Dzisiaj film z rzędu a kuku, co słychać w sprzęgle? Sprzęgło nam się zniszczyło. Można powiedzieć, że dzisiaj po chamsku zarżnąłem to sprzęgło na skateparku. I zobaczymy, co w środku jest. Mocno chrupie, gwizda i w ogóle wszystko naraz. Niepokojące sygnały. Na parkingu to naprawiamy po swojsku. Normalnie survival dzisiaj jest. Ok, odkręcamy pierwszą śrubę. No i trzeba odkręcić wszystkie sześć oczywiście. Kurde, powiem wam. Łożyska są git. Tutaj łańcuszek też jest w miarę ok. Nie wiem, co się stało, czemu tutaj właśnie w tym miejscu chrupało. Nie, to jest smar, także spoko. Coś tutaj głośno chrupało i się haczyło, także zaraz znajdziemy usterkę. A sprzęgło jest w tym miejscu, no właśnie, także jeszcze odkręcę to i zobaczymy, co jest dosłownie w sprzęgle. Odkręcamy dwie ostatnie śruby do sprzęgła. Ok. Widać, że starte. Mocno starte. Zamknę tutaj, żeby to nie odpaliło. Teraz pytanie, co tak gruchotało? Czyli musiało coś tutaj się naderwać, coś stąd. Chyba tutaj nawet widzę. I to blokowało. Albo po prostu luźny łańcuszek, wiecie co? Chyba luźny łańcuszek od sprzęgła. To mogło blokować. Sprzęgło jest ok, będziemy szukać dalej jakiś usterek. Muszę sobie prawko zrobić totalnie. Dokręcamy ostatnie śruby, moi drodzy widzowie. Tutaj jak widać ładnie, ładnie się dokręca, elegancko. Okej, moi drodzy widzowie, zakładamy właśnie łańcuch, żeby było wszystko pięknie, ładnie i będziemy dalej śmigać. Także tutaj o, wkładamy go na zębatkę, normalnie po chamsku palcami, niczym innym. O. Cyk. Ciach. I tutaj. O, i na pół obrotu to założymy. Uwaga, gotowi?
I naszedł elegancko. Teraz musimy delikatnie popukać w napinacz. I gotowe.